Teraz o problemach z darmowymi podręcznikami dla uczniów niepełnosprawnych. Książki dotarły właśnie do większości miast. Nie obyło się bez problemów. Na przykład ośrodek szkolno-wychowawczy dla dzieci niewidomych w Dąbrowie Górniczej otrzymał książki dla pełnosprawnych dzieci. Nowy elementarz jest też krytykowany przez środowisko niepełnosprawnych. Wojciech Bularz.
Książki dostosowane do potrzeb dzieci niewidzących zamówił ośrodek szkolno-wychowawczy dla dzieci słabowidzących i niewidomych w Dąbrowie Górniczej.
Myślę, że życie zweryfikuje i okaże się, czy ten elementarz jest rzeczywiście najlepszym z tych, z których dzieci do tej pory korzystały. Pewnie ocenią to same dzieci, nauczyciele i rodzice.
Jak się okazało, do placówki trafiły zwykłe podręczniki. Tak wyglądają w porównaniu z tymi dostosowanymi do potrzeb niedowidzących. Dyrekcja zapowiada, że dokładniej przyjrzy się sprawie. Jednocześnie uspokaja. Placówka dysponuje powiększalnikami, dzięki którym dzieci będą mogły czytać nowe podręczniki. Ministerstwo wydało 4 adaptacje elementarza z powiększonymi literami dla dzieci słabowidzących, wersję napisaną alfabetem Braille'a dla niewidomych, dla tych z problemami w uczeniu się, jest też wersja multimedialna dla niesłyszących.
Dla dzieci niedowidzących, tak mówię teraz z pamięci, zamawialiśmy 8 podręczników, 8 zestawów, również otrzymaliśmy je o czasie.
Prace nad adaptacjami podręczników dla niepełnosprawnych ruszyły z 3-miesięcznym opóźnieniem, w kwietniu. Między innymi dlatego krytykują je organizacje niepełnosprawnych.
Czas produkcji podręcznika elementarza dla osób z niepełnosprawnością nie był taki sam jak dla osób pełnosprawnych. Dopiero na ostatnią chwilę sobie przypomniano o osobach z niepełnosprawnością, że dla nich też trzeba zwrócić uwagę, aby to środowisko osób z niepełnosprawnością miało równy start.
Ideę chwalą za to pedagodzy pracujący z niepełnosprawnymi dziećmi.
Jest to ogromny krok do przodu, jeżeli chodzi o polski system edukacji. Z uwagi na fakt, iż od 2008 roku nauczyciele wszystkich szkół specjalnych, wszystkich innych szkół integracyjnych, ale i ogólnodostępnych nie mieli dostosowywanych podręczników.
Nauczyciele na temat nowego podręcznika i jego adaptacji wypowiadają się na razie bardzo ostrożnie.
Wiadomo, że jak się zmieniała wielokrotnie w ciągu lat podstawa programowa, to zawsze wchodziło nowe do szkół i właściwie jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że trzeba dostosować się do zmian.
Tym bardziej, że nie wiadomo, ile jeszcze razy zmieni się sam podręcznik. Wojciech Bularz, Aktualności.